Łużyckie Stowarzyszenie Miłośników Modelarstwa Pasjonat w Lubaniu przy współpracy z Urzędem Miasta, Starostwem Powiatowym, Miejskim Domem Kultury i Łużyckim Centrum Rozwoju zorganizowało trzeci Łużycki Konkurs plastikowych i kartonowych modeli redukcyjnych o Puchar Burmistrza Miasta Lubania i Starosty Lubańskiego.
Chodź na te domki, popatrzymy.
Trwający 2 dni konkurs miał charakter ogólnopolski oraz międzynarodowy i odbywał się pod honorowym patronatem marszałka województwa dolnośląskiego, a miał miejsce tradycyjnie w Galerii Łużyckiej.
Zapraszamy do uroczystego zakończenia trzeciego Łużyckiego Konkursu Plastikowych i Kartonowych Modeli Redukcyjnych o Puchar Burmistrza Miasta Lubań i Starosty Lubańskiego. Szczęśliwie dotarliśmy do końca. Proszę Państwa, zmagania wczorajsze dzisiaj będą podsumowane. Zwycięzcy uhonorowani dyplomami, medalami, nagrodami rzeczowymi. Poza tym przewidzieliśmy puchary dla drużyn pierwszych trzech zwycięskich. Pozwólcie, że dodatkowy sprzęt włożę.
Dla informacja dla widzów i zaproszonych gości. Rozgrywaliśmy całą imprezę z podziałem na modele kartonowe i modele plastikowe i w takiej kolejności będziemy również czytać wyniki z tym podziałem. Aż cztery modele po kolei Krzysztofa Szefnera z Nowego Tomyśla otrzymuje tylko za pierwszy zwycięski model. Adrian Czarnecki, Oleśnica i trzecie miejsce Łukasz Rynkiewicz, nasz pasjonat. Tutaj by się przydała jakaś przyczepka mała. Krzysztof Szefner z Nowego Tomyśla za wykonaną wspaniale bramę wołyńską. Ponieważ poprosił w imieniu senatora, pan senator również maszynerię zwyciężającą się egzaminu.
Ja chciałem ze swojej strony podziękować wszystkim gościom, którzy mieli chęć, ochotę przyjść, zobaczyć i uświetnić naszą wystawę swoją obecnością. Chciałem podziękować przede wszystkim organizatorom w obecności starostwa, miasta i wszystkich organizacji, które nam pomagały przy organizowaniu tego konkursu.
Ogółem 42 zawodników wystawiło blisko 200 modeli, z których ocenie poddano 150. Nagrodzone modele można oglądać do 22 października w godzinach otwarcia Galerii Łużyckiej.